Próbujemy uczynić. I różne nasze mowy, słowa, znaki, wiemy, jak bardzo są niedostateczne dla osiągnięcia tych ostatecznych, w życiu doczesnym ostatecznych, najważniejszych celów. One są niedostateczne, no ale jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. I z naszej grupy rekonstrukcji historyczno-politycznej, ale i futurystycznej będzie z Bożą i ludzką pomocą będzie jeszcze Rzeczpospolita, a nie land eurokołchozowy, nie Ukropol, nie Ukropolin, nie kolonia, stan, Bantustan, Republika Sowiecka, Eurosowiecka. Będzie z tego Polska. Patrzy na nas z kolumny. No nie patrzy, bo w innym kierunku zwrócony jest, prawda? Patrzy w lepszą przyszłość. Król nasz Zygmunt. Jeden z najbardziej pewnie niedocenionych i zdradzonych nawet przez własnych poddanych, nawet przez elitę panów polskich i litewskich, którym się z lekka w głowach poprzewracało, więc nie poszli za swoim monarchą, nie poszli ku tym celom, które on wytyczał, ale patrzy na nas z tej kolumny, chwała Bogu, jeszcze tam stoi. No i szanowni państwo, ważne, mówiłem o tym w roku 2015, więc skorzystam z własnej ściągi. Ważne, że on ma w jednej dłoni krzyż, a w drugiej miecz. I to jest właśnie państwo. I to jest właśnie państwo cywilizowane. Rozdzielenie władz świeckiej i duchownej. Władza świecka wspiera władzę duchowną, bo krzyż to jest ten standard prawnoustrojowy z równością wobec prawa z ewangelicznej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie wypływającą i te różne inne mądre, proste, fajne, fajne dla wszystkich rzeczy, zasady, zasady.